Dzieci miliardera na świątecznym zdjęciu. Królewski portret Tuchlińskiej psuje jedna rzecz. Patrycja Tuchlińska, partnerka miliardera Józefa Wojciechowskiego, pochwaliła się piękną sesją zdjęciową z dziećmi. Tak wyglądają August i Aurora. Związek Tuchlińskiej i Józefa Wojciechowskiego. Patrycja Tuchlińska i Józef Wojciechowski poznali się w dwa tysiące osiemnastym roku. Młodziutka absolwentka inżynierii mechanicznej pracowała jako modelka na pokazie mody Ewy Mincz. Wydarzenie odbyło się w hotelu Czarny Potok w Krynicy Zdroju, który należał do miliardera. Dzieli ich czterdzieści osiem lat różnicy, jednak nie przeszkadza im to w tworzeniu zgodnej relacji. Wojciechowski jest założycielem holdingu deweloperskiego J W Construction. Na stronie internetowej spółki znajduje się informacja, że Tuchlińska została członkinią Rady Nadzorczej. Poza nią we władzach są też dorosłe już córki biznesmena, Wiktoria i Virginia. Z młodziutką partnerką Wojciechowski doczekał się dwojga dzieci. Dzieci Tuchlińskiej i Wojciechowskiego. Polski miliarder ma w sumie siedmioro dzieci z trzema partnerkami. Pierwszym dzieckiem Wojciechowskiego i Tuchlińskiej jest syn Augustyn, który przyszedł na świat w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Na początku sierpnia biznesmen wyprawił chłopcu wystawne przyjęcie z okazji trzecich urodzin. Tematem imprezy była kreskówka Bob Budowniczy, co idealnie pasuje do branży nieruchomości, w jakiej pracuje jego ojciec. Patrycja bardzo długo ukrywała, że jest w ciąży. Zdjęcia ciążowego brzuszka pokazała tuż przed porodem. Drugiego dziecko jej i Wojciechowskiego, córeczka Aurora, przyszła na świat w czerwcu ubiegłego roku. Wielkanocne zdjęcie Tuchlińskiej z dziećmi. Patrycja Tuchlińska bardzo strzeże prywatności, ale raz na jakiś czas wrzuca do sieci zdjęcia dzieci. Zazwyczaj zasłania im jednak twarze i tak też było na wielkanocnej fotce. Wybranka siedemdziesięcioośmioletniego miliardera dodała fotografię w lustrze, do której zapozowała z maluchami. Uwagę zwracają odświętne stroje rodziny. Tuchlińska postawiła na krótką, żółtą sukienkę na ramionczkach. August ma na sobie elegancki komplet z muchą, a Aurora urocze podkolanówki. Na ujęciu zabrakło jednak Józefa. Mężczyzna jest bardzo rzadkim gościem na zdjęciach publikowanych przez Patrycję, co niestety robi rysę na wizerunku szczęśliwej rodziny.
Uwagę zwracają także królewskie wnętrza. Miliarder i jego najbliżsi mieszkają w prawdziwym pałacu.